Słowa nie znajdowały pokrycia w rzeczywistości.
To nieprawda! Kłamstwo!
Tajna historia Polski. Olga Braniecka w cyklu Tajna historia Polski. Po raz drugi spotykamy się z panem profesorem Pawłem Wieczorkiewiczem, historykiem, sowietologiem, wykładowcą uniwersytetu.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Pani.
Jak już mówiłam poprzednio, pan profesor słynie z oryginalnych poglądów, śmiałych opinii, choćby ostatnio wyrażonej opinii na temat prawdziwego rodowodu Józefa Wissarionowicza Stalina. Dzisiejsza audycja jest drugą częścią audycji na temat szeroko pojętych objęć Wielkiego Brata, w jakich znalazła się Polska po wojnie, a właściwie nawet jeszcze te objęcia zaczęły nas otaczać w czasie wojny. Pod tym tytułem odbyła się 30 listopada w auli Starego BUW w Warszawie duża konferencja, na której wystąpił pan profesor z referatem pod tytułem Polska w planach Stalina. W poprzedniej audycji doszliśmy w tych planach i śledzeniu tych planów i ich realizacji do 17 września 1939 roku, kiedy to na mocy zarządzenia, bo nie rozkazu, Kreml uznał, że Polska, a właściwie Kresy, a i cała Polska jest już ziemią niczyją, no i można na tych ziemiach sobie poczynać i zająć się na prawach pierwokupu właściwie, skoro tam nikogo nie ma.
Tak.
W związku z tym Armia Czerwona weszła, aresztowano chyba 200 tysięcy polskich żołnierzy, którzy tam się znajdowali.
Nawet 300. Nawet powyżej 300.
Nawet
To jest ciekawa rzecz, bo Sowieci za żołnierzy uznawali wszystkich mężczyzn w mundurach, na przykład harcerze. Harcerze byli też traktowani jako formacja zmilitaryzowana. No, po doświadczeniach komsomołu to można nawet może i zrozumieć, natomiast polskie harcerstwo naprawdę nie było formacją wojskową. Kolejarze, pocztowców, każdy człowiek w mundurze podlegał internowaniu, jak oni to mówili, czy de facto aresztowaniu, uwięzieniu.
już w tym momencie Stalin przygotowywał atak na III Rzeszę, jednocześnie w dalszym ciągu taktycznie przyjaźniąc się z Hitlerem, wymieniając z nim uprzejmości i posłańców rozmaitej wagi i proweniencji. Stalin uznał, że jego granica zachodnia przesuwa się pod Warszawę.
Tak, no prawie tak. No nie zupełnie pod Warszawę, bo to jednak to było pierwszy pomysł z 17 września. Potem tą granicę troszkę odsunięto w stronę Bugu, odsunięto na Bug, bo pomysł był pierwszy taki, no powtórzenia granicy z trzeciego rozbioru Polski niemal dosłownie. Stalin doszedł do wniosku potem, że trzeba wymienić wschodnią Polskę etniczną, czyli Białostocczyzna, część Lubelszczyzny na Litwę. Bo Litwa początkowo wchodziła w skład strefy niemieckiej, miała wchodzić dokładnie. W związku z tym dokonano pospiesznie jeszcze we wrześniu podczas wizyty kolejnej Ribbentropa w Moskwie nowej delimitacji, no i tak to wszystko się na tym Bugu, te dwa światy się spotkały. Ale może wcześniej trzeba by powiedzieć jedną rzecz.
Pani mówiła o tym, że Sowieci wchodzą, ale jak wchodzą? To jest rzecz tragiczna i warta przypomnienia, bo niewiele było osób i niewiele tym bardziej już nie ma tych osób, które mogły się upomnieć o prawdę. Tą prawdę znamy jednak z licznych przekazów, relacji, dokumentów. Zachowanie się Armii Czerwonej na wschodnich ziemiach Rzeczpospolitej było ludobójcze, było barbarzyńskie. To, co wyprawiali żołnierze sowieccy, nie mieści się w głowie najmniej cywilizowanego człowieka, który znalazł się w kręgu jakiejkolwiek etyki chrześcijańskiej. Po prostu Sowieci powtarzali to, co wyczyniali w czasie wojny domowej z wrogami klasowymi. Tak jak katowali, mordowali białych oficerów, tak katowali, mordowali Białopolaków. Jedną historię chciałbym zacytować, bo opowiadała mi to pani, która była tego świadkiem jako dziesięcioletnia dziewczynka. Mianowicie czerwonoarmiści złapali ukrywającego się w jakiejś wiosce wołyńskiej pułkownika lekarza w mundurze polskiego pana, pewno pod 60, z brzuszkiem, no, który z wojskiem, ze strzelaniem do tych Sowietów nie miał nic wspólnego, leczył rannych z zawodu i zaczęli się bawić w ten sposób, że rozpłatali mu brzuch, wyciągnęli kiszki, kiszki nawinęli na kołowrót studni i gonili go, dźgając bagnetami w pośladki w jedną albo w drugą stronę. To musiało oczywiście wyglądać strasznie śmiesznie, jak te kiszki się nawijały i odwijały. No to tego rodzaju zabawy sobie czerwonoarmiści urządzali przy, i to trzeba bardzo dokładnie podkreślić, przy pełnej aprobacie ze strony oficerów, ze strony generalicji, wreszcie tak, sowieckiej wreszcie Nikity Chruszczowa, który odpowiadał politycznie za działania frontu ukraińskiego czy Ponomarianki frontu działającego na Białorusi.
Znaczy sowieckiej.
Chruszczow wręcz pytał oddziały specjalne, czyli oddziały NKWD, dlaczego jeszcze nie ma meldunków o tym, że zabito jakichś polskich białych oficerów. Zabito, czytaj zamordowano, bo nie chodziło o zabójstwo w walce, tylko zamordowanie wziętych do niewoli. I ogrom tych zbrodni do dzisiaj w pełni nie jest znany. Wymordowano oficerów floty lipińskiej w Mokranach. To są takie przedsionki Katynia. My się koncentrujemy na Katyniu, ale pamiętajmy o tym, że 1939 rok był tragiczny na Kresach. Do tego dochodzą lumpy miejscowe.
No jak wszędzie i zawsze, jak pisał Mackiewicz, hołota się podnosi, czerń wychodzi na wierzch, przejmuje władzę i mści się za swoje krzywdy, mści się na tych, kogo im się podaje na tacy.
Tak. Oczywiście. Tak. Władze. No i się urojone. Zwykle, tak, oczywiście. Zwykle jeszcze do tego urojone, no bo te komitety biedoty czy Czerwona Milicja składała się zwykle z półkryminalistów, z nierobów, z tego, tak, piękne rosyjskie powiedzenie, po polsku powiedzielibyśmy kiedyś pasożytów społecznych.
Szpana. Szpana, piękne rosyjskie słowo. Kresy mamy już zalane krwią polską. Ludność cywilna jest również eksterminowana od razu, bo nie ma co się bawić.
Od razu, tak.
W związku z tym właściwie jest, jak to się mówi, gdzie komunista przejdzie, tam nawet trawa nie wyrośnie, nie mówiąc o dzieciach, kobietach, mężczyznach w mundurach i innej białej cywilizacji. Czy Stalin rzeczywiście przygotowywał na 6 lipca 1941 roku inwazję Niemiec, czy nie?
Nie. Moim zdaniem nie, to znaczy Suworow nie ma racji, ale Suworow nie ma racji podwójnie. Suworow nie
Mówimy o Wiktorze Suworowie, który pisze taśmowo książki.
O tak.
<laughs> No on prowadzi własną buchalterię.
Aż pozazdrościć.
To są jego rozrachunki.
Może sam Suworow w ogóle byłby tematem do odrębnej tak omówienia, natomiast on przegapił jedną rzecz i przecenił inną.
Osobnej.
Przegapił mianowicie koncentrację wojsk sowieckich na ziemiach polskich w 1939 roku. Według wszelkich zasad sztuki wojennej wprowadzenie na ziemię polskie około 2 milionów żołnierzy było absurdalne z punktu widzenia wojskowego. Do rozbicia resztek formacji tyłowych wojska polskiego, w gruncie rzeczy jeszcze na dodatek nie broniących się na mocy fatalnego rozkazu Edwarda Rydza-Śmigłego z Moskalami i Sowietami nie walczyć, wystarczyło 500 tysięcy żołnierzy, pierwszy rzut. Natomiast ten pierwszy rzut uzupełniano drugim, trzecim, czwartym.
A potem przyszła czwarta armia, ale to już w 41 w maju.
Tak. Ale pierwsze, w moim głębokim przekonaniu szło o to w 1939 roku, że Stalin, wiedząc przez swoje źródła wywiadowcze o planach Hitlera ataku jesienią 1939 roku na Francję, gotował się do ataku na Niemcy w roku 1939. Na wypadek, jeśli Niemcy głęboko zaangażują się we Francji, wtedy cios w plecy rozstrzygający.
Tam jest związane walką i tutaj nie da rady.
Tak,
Nie rozciągnie tego prześcieradła.
ale Hitler tego nie zrobił, zaatakował niespodziewanie w roku 40. Kampania była błyskawiczna, Stalinowi nie dała niemal odetchnąć, no i w związku z tym znalazł się w obliczu zwycięskiej III Rzeszy. Moim zdaniem szykował się do uderzenia na Niemcy, ale w 42 albo 43 roku, nie w 41. Dowód jest bardzo prosty. Stalin był człowiekiem niezmiernie ostrożnym i zwykł kończyć rzeczy, które zaczynał. On zaczął dwa wielkie procesy, ogromnie ważne w perspektywie przyszłej wojny. Po pierwsze, zaczął proces unowocześniania armii. W roku 41 wymieniono 20% sprzętu. Ten sprzęt miano wymienić do końca 42 roku. Rzeczywiście ten sprzęt miał być najnowszy, najnowszej produkcji, dobrej próby.
A czy przypadkiem nie niemieckiej produkcji na Syberii, z tych fabryk na Syberii?
To nie, własne już te. To już były te 34 fabryki, rzeczywiście pomagali stawiać Niemcy, ale konstrukcje już były własne.
Mhm.
Czołgi Kliment Woroszyłow, Jaki, Migi. To wszystko, co żeśmy widzieli potem w 43-4 roku, to po pierwsze i po drugie. Przypomnijcie sobie Państwo, że były 4 wywózki z Kresów. Przecież to nie miał być koniec deportacji. Tych deportacji miało być znacznie więcej.
No właśnie.
Miało skończyć się na tym, że na wschodnich ziemiach, byłych wschodnich ziemiach Rzeczpospolitej, byłych zdaniem Stalina, po prostu ani drzewo, ani kwiatek nie miały prawa westchnąć po polsku.
Nic nie będzie przypominało. Tak.